Baczność! Za mną! Marsz!
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj tutaj w dziewięćdziesiątą piątą rocznicę odzyskania niepodległości, aby oddać hołd. Hołd tym wszystkim, którzy przez te dziewięćdziesiąt pięć lat nie szczędzili wysiłku, cierpień, niejednokrotnie najwyższe ofiary, ofiary życia, po to, abyśmy dzisiaj mogli żyć w wolnej, demokratycznej ojczyźnie.
Szanowni Państwo, drodzy weterani, to dla Was słowa Bóg, honor, ojczyzna były wyznacznikiem drogi życiowej. Bardzo chciałbym Wam za to podziękować, a pewnie dla nas wszystkich i dla młodych osób, których jest tutaj dzisiaj bardzo dużo, jest to też przykład, przykład na drogę życiową. Szanowni Państwo, dzisiaj możemy żyć w wolnej, demokratycznej Polsce. Pewnie kraju niewolnym, bez błędów, ale kraju, w którym możemy sami decydować i sami go naprawiać. To bardzo ważne. Pamiętajmy jednak, że naród bez pamięci, naród bez historii umiera. Dlatego cieszę się, że tak wielu jest dzisiaj tutaj i będąc tu świadczy pamięcią, świadczy o tym, że trwamy i będziemy trwać. Dziękuję bardzo.
Wołam idących szlakiem ku niepodległości kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom! Salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz!
Kwiaty złoży delegacja malborskich kół Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i Byłych Więźniów Politycznych. W imieniu mieszkańców powiatu kwiaty złoży delegacja powiatu ze starostą panem Mirosławem Czarną. Proszę o złożenie kwiatów przedstawicieli służb mundurowych z miasta i powiatu malborskiego, Wojska Polskiego, Policji, Straży Pożarnej, funkcjonariuszy Zakładu Karnego, Służby Celnej.
Szanowni Państwo, chciałbym bardzo podziękować za przybycie na dzisiejsze uroczystości, uroczystości dziewięćdziesiątej piątej rocznicy niepodległości naszego państwa w Malborku. Chciałbym przede wszystkim podziękować Kompanii Honorowej Wojska Polskiego, dwudziestej drugiej Bazy Lotnictwa Taktycznego, księdzu dziekanowi, księdzu prałatowi, jak i również księdzu kapelanowi za piękną, uroczystą mszę z tej, z tej okazji. Wszystkim pocztom sztandarowym, wszystkim organizacjom, partiom politycznym, Związku, Związku Zawodowemu Solidarność, Z N P za złożenie dzisiaj tutaj kwiatów pod pomnikiem Armii Krajowej. A przede wszystkim wszystkim Państwu, którzy zechcieliście wziąć udział w tej uroczystości. Bardzo wszystkim za to dziękuję.